Witajcie kochani w kolejnym filmie. Trochę mi się śmiać chce, bo w tamtym tygodniu, a właściwie cały wrzesień, był taki kiepski pod względem pogody, że zaczęłam się rozglądać za płaszczami z dobrym składem, z dużym dodatkiem wełny. I takie właśnie sobie zamówiłam w tych pudłach, które tutaj widzicie. Są właśnie zamówione, jeszcze nie odpakowane, a leżą i czekają już od tamtego tygodnia, także dzisiaj sama też je pierwszy raz zobaczę. Właśnie leżą płaszcze. Różne płaszcze zamówiłam sobie z Zary, z H and M-u, miało być jeszcze z Mango, ale nie dość, że zabrakło mi kasy, bo <laughs> umówmy się, ale płaszcze z wełny, z wełną są dość drogie, to jak już y, kasę na koncie miałam, to jak zobaczyłam, że na przesyłkę z Mango trzeba czekać tydzień około, to stwierdziłam, nie, to już mi się tyle nie chce, nagrywam to, co mam, a jak z tego mi się nic nie spodoba, to najwyżej wtedy pomyślę nad tym płaszczem z Mango. I śmiać mi się chce dlatego, że dzisiaj jest po prostu taka piękna pogoda, w ogóle październik zaczął się rewelacyjnie. I jak dzisiaj sobie pomyślę, że mam mierzyć płaszcze z wełny, na mieszkaniu mam mega ciepło, że chodzę w krótkim rękawie i chętnie bym założyła też krótkie spodenki. Za oknem jest totalnie wiosenna aura, a ja jadę z grubymi, wełnianymi płaszczami. Biorę się za rozpakowywanie paczek i zaraz razem zobaczymy sobie, jak to wygląda na żywo. W moich płaszczowych wyborach głównie królował kolor beżowy. Nie chciałam jakiegoś takiego klasycznego czarnego trencza. Ja za bardzo nie lubię czerni, nie lubię się też w tym kolorze i postanowiłam na taki klasyczny beż. Są totalnie też ym, są różne w ogóle odcienie tego beżu. I tu mamy pierwszy trencz. Boże, pierwszy płaszcz, to nie trencz. On kosztował czterysta złotych, rozmiar X S. Zaraz Wam będę czytać też składy. O, ale w ogóle wiecie, co wam powiem? Ten płaszcz nie ma podszewki. Ten ma pięćdziesiąt procent wełny, czterdzieści sześć procent poliestru i cztery procent czegoś tam. Dobra, więc ten pierwszy to jest taki beżyk z rozcięciem z tyłu, dwurzędowy. On nie jest taliowany. Wygląda trochę na taki oversize, więc zbyt wiele się po nim nie spodziewam. Dobra, założyłam ten e, pierwszy płaszcz, który jak widzicie nie ma podszewki, więc trochę czuć tą wełnę na sobie. Fakt faktem na pewno to będzie ciepłe, przez to, że dotyka wełna nas bezpośrednio, ale jest ogromny. Ja mam, jeszcze się upewniam, ale ja mam rozmiar X S. On jest po prostu mega duży. Jak poszłam zobaczyć się do lusterka, to wyglądam w nim strasznie. Jeszcze jak się zapnę, to już w ogóle wyglądam jak worek ziemniaków. Ja ogólnie mam długie ręce, a rękawy też są mega długie. Z tyłu wygląda tak.
Jakby ja nie krytykuję, jeśli ktoś lubi w takim chodzić, ale po prostu ja się w tym totalnie nie czuję. To ten płaszcz super wygląda, o tak. O, tak sobie stanąć, zrobić zdjęcie i ściągnąć. <laughs> Co fajne, to kolor ma bardzo ładny. Kieszenie są, także wystarczy je roz-, rozpruć i, i kieszenie są, ale ogólnie jest ogromny. Ja go ściągam, bo po prostu już, już więcej nie, nie dam rady. O, drugi płaszcz taki bardziej karmelowy. Z klasycznym kołnierzem. Ten już wygląda na bardziej taliowany. I ten już ma podszewkę, wygląda tak porządnie, elegancko. No, ten mi się podoba. Też chyba mam w rozmiarze X S, bo na stronie w ogóle jak sobie swoje wymiary wpisałam, to zasugerowali mi, żebym wszystko brała w rozmiarze X S. I tutaj mamy pięćdziesiąt trzy procent wełny, trzydzieści cztery procent poliester, dziesięć procent poliamid. Właśnie wiecie, jaki jest kolejny problem z takimi płaszczami, że wszystko fajnie, jak mamy super skład, ale podszewka i tak jest z poliestru. Więc w sumie co z tego, że mamy fajny składowo płaszcz, jak i tak jest sztuczna podszewka, która do nas przylega najbardziej. No, także ten mi się podoba, ten jest fajny. Ciekawe, czy nie będzie gryzł tutaj koło szyi. Ale ładny, ładny. Dobra, teraz mamy ten drugi, karmelowy. Bardziej taliowany. Rękawy już są idealne na mnie. Kieszenie też fajne tak z boku. Co do długości, chyba trochę dla mnie jest za długi. I jak sobie go zapnę, nawet na te dwa guziki, to on tak się rozszerza dołem i wygląda to strasznie dziwnie. Jest bardzo ładnie tutaj wykonany. Tu też ma poduszki, więc ładnie leży w ramionach, ale czuję, że to już jest taki płaszcz, płaszcz. W porównaniu z tamtym to w ogóle ciężko to nawet ze sobą porównywać. Jest całkiem spoko, ale to nie jest nadal to, czego szukam, jeśli mam za płaszcz dać siedemset złotych około, bo chyba taki jest najdroższy. Nie pamiętam, który na ten moment. To, to nie jest to. Już mnie cała szyja gryzie, więc zobaczymy, czy ta wełna w ogóle będzie dla mnie, ale naprawdę bym chciała. Ten już jest lepszy, ale to jeszcze nie jest to, co, co bym sobie marzyła, bo długo szukam takiego naprawdę fajnego płaszcza i stwierdziłam, że już zainwestuję naprawdę dobre pieniądze w płaszcz, ale on musi naprawdę być idealny. I jeden, jedyny płaszcz, który zamówiłam w kolorze butelkowej zieleni, ze złotymi guzikami, kieszeniami. On też jest taliowany i jeszcze z tyłu ma taką ozdobę. Dodatkowo jeszcze ma guziki na rękawie. On jest troszkę chyba krótszy niż tamte.
Też rozmiar X S, a składowo to jest siedemdziesiąt pięć procent wełna i dwadzieścia pięć procent poliamid, a podszewka nie jest z poliestru, tylko z wiskozy. I w ogóle tutaj jest metka, że to jest premium quality, jakaś włoska jakość. No to teraz to już w ogóle. <laughs> Och, ten mój beż może iść w odstawkę. Powiem Wam, jak go założyłam. To jest bardzo przyjemny materiał, jeśli chodzi tutaj o wykonanie, też bardzo ładny. Mam nadzieję, że kamera odda jego kolor, bo to jest taka fajna butelkowa zieleń. Nie wiem, co z tą rozmiarówką. Biorę X S-ki, a one wszystkie są naprawdę duże. Chociaż wiecie, no, też muszę brać pod uwagę to, że ja dzisiaj jestem w samym podkoszulku. A jednak pod płaszcz też możemy założyć gruby sweter, nie? <laughs> Ale tutaj i rękawy są super, i w ramionach leży świetnie. Troszkę mógłby być tutaj bardziej dopasowany. Te kieszenie są takie śmieszne, że, że na pewno rąk sobie tu nie wsadzicie. Możecie sobie chusteczkę do nosa tam wsadzić, ale z rękami w kieszeniach to w nim chodzić nie będziecie, bo one są nie tak po bokach, tylko tak od góry i takie bardzo wąskie, więc się nie da tam za bardzo rąk wsadzić. Powiem Wam, w tym płaszczu jest iskierka jakiejś nadziei. Będę musiała sobie to jeszcze na spokojnie przemyśleć, zobaczyć, jak to będzie do, do innych też rzeczy wyglądało. Ale na ten moment z tych trzech, no to wiadomo, jest najlepszy. <laughs> Mimo że chciałam beżowy, to może stanąć na tym, że będzie zielony. Nie mówię nie. Teraz mamy płaszcze z H and M-u, tu mam rozmiar S. I to chyba też będzie taki oversize, tak mi się wydaje. Tylko zapinany na dwa guziki, dość długi. Ma podszewkę, ma też kieszenie wszywane. I jeśli chodzi o skład, sześćdziesiąt siedem procent wełny, dwadzieścia dziewięć procent poliamid. A w ogóle to jest taki, to jest taka kawa z mlekiem. Ale w-, mam wrażenie, że jest ogromny, że jest bardzo duży. Ja niekoniecznie podążam za tą modą taką oversize, więc nie czuję się zbyt dobrze w takich płaszczach. Te płaszcze z H and M to jakieś totalne niewypały. Ja nie wiem, ale po prostu one są po pierwsze turbo ogromne. Ja nie wiem, jakbym miała w tym chodzić. Znowu płaszcz do zdjęcia. <laughs> Cyk, cyk, cyk. No i chyba tyle i nic więcej. Kolor fajny, materiał fajny, jest, jest miły, no ale ja nie wiem, to tak z tej eski to taką X L-kę można by spokojnie zrobić. Taki, to jest taki totalnie oversize, którego ja nie czuję.
Ale jeśli ktoś czuje, no to proszę, proszę bardzo. Przepraszam za to, że nie umiem go zaprezentować, ale, ale nie wiem, no nie mam pojęcia. Jak? O, to przynajmniej nie ma tych ramion, więc nie wiadomo, czy za duży, czy za mały. Wydałam na to wszystko chyba, na te pięć płaszczy, wydałam chyba około dwóch tysięcy. Dalej jestem bez płaszcza. Kurczę, no, może wy macie do polecenia jakieś fajne płaszcze? Myślałam, że będzie taki super film, bam, bam, ale ekstra płaszcze, ten super, ten super i będę miała problem, który wybrać, który zostawić. A ja mam dalej problem, bo nie mam płaszcza i nie mam... Nie widziałam nigdzie na jakichś stronach jakichś fajnych płaszczy z fajnym składem, bo jest dużo ładnych płaszczy, tylko że po prostu to są takie, jak mam w szafie, czyli wieje wiatr, a ja ten wiatr czuję na sobie, jak on przewiewa przez ten płaszcz. I, i się potem z podszewki wychodzą kudełki, tu się całe peelinguje paskudnie i nic to ciekawego nie jest. Także bardzo Was proszę, jeśli macie do polecenia gdzieś jakieś fajne płaszcze, nawet stacjonarnie jakieś sklepy, nie tylko takie jakieś sieciówki online, to będę mega, mega, mega wdzięczna. O, ale dziwny kolor. Nie wiem, taki trochę... Ja zamawiałam taki bury kolor. Boże, to wygląda jak marynarka na starego dziadka. Nie mogę. Nie mogę. Po prostu... Jak ja wyglądam. Jak nietoperz. Uuuu. Jezus Maria, no ja nie wiem. Co, co ze mną jest nie tak, że po prostu ja się nie odnajduję w tym, co się dzisiaj, w dzisiejszym świecie dzieje. Może ja pomyliłam działy? Może to jest męski? Przecież w ramionach to wygląda tak, jakbym sobie tutaj założyła płaszcz co najmniej z mojego taty. Ale z koloru się śmiałam, a kolor wcale nie jest taki zły. Tak bym się tutaj zmieściła jeszcze z kimś. Może na spółę z kimś sobie kupię ten płaszcz i będziemy chodzić z nim razem. No po prostu obłęd. Jezus, aż sprawdzę. To jest dział damski w ogóle? I nawet wzrost sto sześćdziesiąt pięć. Nie no, nie wierzę. Idę się zobaczyć do lusterka, bo własnym oczom nie wierzę, jak, <laughs> jak źle w tym wyglądam. Koniec śmiania. Trzeba to ściągnąć. Szkoda po prostu prądu. Jeszcze sobie pomierzę te płaszcze tak na spokojnie przed lustrem, z takimi stylówkami, z jakimi bym chciała sobie to zestawić. No, nadzieja jest tylko w tym zielonym, ale to nie jest jeszcze to tak naprawdę w stu procentach, czego bym oczekiwała. Także chyba wyszedł dzisiaj jeden wielki fail. Zaraz pakuję te pudła z powrotem. Do zwrotu lecą rzeczy. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie. Dajcie koniecznie znać, gdzie wykupujecie płaszcze. Będę bardzo Wam wdzięczna. Do zobaczenia w kolejnym filmie.